Oto zaczytane i uszkodzone książki ze szkolnej biblioteki. Aby dalej służyły czytelnikom, konieczna jest ich naprawa. Na wstępie należy ustalić rodzaj uszkodzeń. Obejrzyjcie dokładnie otrzymane książki. Najczęściej zniszczeniu ulegają okładki. Nowe okładki zrobimy z tektury. Oto pokaz jej cięcia. Palcami lewej ręki należy mocno przytrzymać metalowy liniał, a następnie nożem introligatorskim odciąć nadmiar tektury. Okładka książki ma kształt prostokąta. Na przygotowanej tekturze należy narysować dwa prostokąty o wymiarach naprawianych okładek. Przystępujemy do cięcia. Ważne jest sprawdzenie kątów prostych przygotowanych okładek. Zielonym przyciskiem włączamy kuchenkę elektryczną, na której będziemy gotowali specjalny klej introligatorski. Sporządzamy go z krochmalu. Szklisty wygląd świadczy o tym, że został właściwie przygotowany. Czerwonym przyciskiem wyłączamy kuchenkę. Nauczyciel objaśnia sposoby wzmocnienia brzegów tektury. Wzmocnienia wykonamy z pasków białego kredowego papieru. Należy narysować odpowiedniej szerokości paski, a następnie je wyciąć. Oto gotowe wzmocnienie. Trzeba je przyciąć do wymiarów naprawianych okładek.
Zagięcie wzdłuż linii prostej ułatwi nam przeciągnięcie po niej kostką introligatorską, zatemperowanym twardym ołówkiem lub nożyczkami. Wykonujemy wzmocnienie brzegów okładki. Zaczynamy od brzegów dłuższych, smarujemy je klejem. Podobnie wzmocnienia. Następnie dociskamy, a nadmiar kleju usuwamy za pomocą kostki introligatorskiej. Zapamiętajcie, usuwając nadmiar kleju, nakładamy na klejone powierzchnie kawałki białego, suchego papieru. Następnie wzmacniamy krótsze brzegi okładek, postępując tak samo jak przy brzegach dłuższych. Po oklejeniu brzegów okładek przekładamy je białym papierem i wkładamy do prasy introligatorskiej. Uzyskamy w ten sposób trwalsze połączenie klejonych elementów. Kolejną czynnością będzie wzmocnienie narożników okładki. Wykonujemy je z płótna introligatorskiego. Sporządzamy rysunek wzmocnień naroży, a następnie przycinamy płótno wzdłuż narysowanych linii. Klejem smarujemy narożnik okładki oraz wzmocnienie z płótna. Cała praca musi być wykonana bardzo dokładnie.
Już wiemy, jak usunąć nadmiar kleju. Sprawdzamy wykonaną pracę. Wzmocnione płótnem okładki wkładamy pod prasę. Przystępujemy do wykonania grzbietu książki. Smarujemy klejem niewzmocniony brzeg tektury oraz tak zwaną zawiasę, pasek płótna introligatorskiego. Wzdłuż uprzednio wyznaczonych linii wkładamy okładki, a następnie krótszy i dłuższy koniec zawiasy. W środek zawiasy wkładamy pasek grubszej tektury i usuwamy nadmiar kleju. Ostatnia czynność. Książka musi być ładnie oprawiona. Te niebieskie prostokąty stanowić będą zewnętrzną powierzchnię okładek. Smarujemy je klejem i starannie wklejamy. Usuwamy nadmiar kleju i okładki wkładamy do prasy. Wykonujemy wklejkę, element łączący wieloskład książki z okładką. Kolcem wykonujemy otwory ułatwiające przeszycie pierwszego składu z grzbietem wklejki. A teraz szycie. To bardzo ważna czynność. Od niej bowiem zależy trwałość połączenia wklejki z pierwszym składem książki.
Pozostało jeszcze przyklejenie grzbietu wklejki do pierwszego składu książki. To samo należy powtórzyć z ostatnim składem naprawianej książki. Oto klejenie pierwszego i ostatniego składu z wieloskładem. Wieloskład należy dodatkowo wzmocnić paskami płótna introligatorskiego. Warto jeszcze usztywnić grzbiet książki. Można to uzyskać, powlekając go warstwą kleju Wikol lub Distal. Ostatni etap to połączenie wieloskładu książki z przygotowaną okładką. Znowu klejenie, dociskanie, prasowanie. Wykonaną pracę należy dokładnie skontrolować. Naprawione książki wrócą do szkolnej biblioteki i jeszcze długo będą służyły nam i naszym kolegom.